Ogień pojawił się w nocy, rodzina Artkowskich już spała, tylko pan Artur obudził się czymś zaniepokojony.
Wyjrzałem przez okno i z tyłu tam miałem przeszykowane drzewo na wiatkę. Mieliśmy robić teraz i po prostu od drzewa się cały dom zajął, nie? Jak już wyszliśmy, to na strychu wszystko się paliło.
Zgłoszenie złotowscy strażacy odebrali pół godziny przed północą. Mieszkańcy ewakuowali się sami, na szczęście nikt nie ucierpiał.
Palił się budynek mieszkalny, ogień już był na zewnątrz budynku, palił się dach jednego z tych budynków mieszkalnych.
Strażacy upewnili się, że w domu nikogo nie ma i ugasili budynek. Zagrożeniem było to, że to jeden z trzech w zabudowie szeregowej. W akcji brało udział 11 wozów strażackich również z Ochotniczej Straży Pożarnej z okolicznych miejscowości. Dom nie nadaje się obecnie do zamieszkania. Pięcioosobowa rodzina pana Artura zamieszkała u najbliższych. Największym wyzwaniem będzie teraz odbudowa domu. Swoją pomoc zadeklarowała gmina.
Będziemy starali się wspierać tych ludzi w ich działaniach, no i w tym również organizacyjnie przede wszystkim na początku, no i potem finansowo.
Pomoc zostanie przyznana przez Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej. Z przydzielonego przez gminę lokalu zastępczego rodzina na razie nie skorzystała. Jak tylko Artkowscy otrzymają pozytywną ekspertyzę budowlaną, rozpoczną przygotowania do odbudowy. Chętnie przyjmą materiały budowlane.